czternastego lutego, walentynki, osiemnaście stopni w cieniu, wiosna na całego. I w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałem dzisiaj przedstawić urbanizację El Higuerón w gminie Fuengirola. Zapraszam na film. Urbanizacja El Higuerón ma świetną lokalizację. Znajduje się tuż przy samym morzu. Jest na delikatnym wzniesieniu, więc większość nieruchomości ma piękny widok na morze. Oprócz tego znajduje się dwadzieścia parę kilometrów od Malagi i od lotniska. Dodatkowo do urbanizacji dojeżdża. Przy samej urbanizacji mamy stację kolejki miejskiej, która w dwadzieścia parę minut może zawieźć nas na lotnisko w Maladze. W El Higuerón mamy dużo inwestycji deweloperskich już gotowych, gdzie możemy jeszcze nabyć mieszkania. Kupujemy i wprowadzamy się. W El Higuerón znajdziemy w końcu całą masę inwestycji, które są w trakcie realizacji, jak ta za mną, gdzie znajdziemy mieszkania w bardzo różnych przedziałach cenowych. W El Higuerón znajdziemy również ofertę domów z rynku pierwotnego. Większość z tych domów będzie miała piękny, panoramiczny widok na morze. Urbanizacja jest dosyć nowym miejscem na mapie Fuengiroli. Mimo tego znajdziemy tutaj dosyć bogatą ofertę nieruchomości z rynku wtórnego, domy, jak również mieszkania. W sercu El Higuerón mamy ten piękny hotel pięciogwiazdkowy, który ma bardzo dużą ilość udogodnień, baseny, boiska do e, siatkówki plażowej, korty tenisowe, korty do padla i wiele, wiele, wiele więcej udogodnień. Wielu deweloperów daje dostęp do udogodnień tego hotelu e, przez jakiś okres, daje to w cenie mieszkania, zazwyczaj jest taki karnet, jest na rok. El Higuerón to nie tylko osiedla i nowe nieruchomości, ale też takie parki jak ten. Dzięki Bogu gmina zadbała o to, żeby nie zabudować każdego skrawka tej jakże pięknej urbanizacji, która powstaje tuż obok centrum Fuengiroli. Po więcej informacji zapraszam do kontaktu i do zobaczenia w Hiszpanii.